Cześć, nazywam się Zerker i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Gothic jeden, w którym to zostaniemy awansowani po około, no powiedzmy dwudziestu odcinkach, nie jestem pewien, dawno nie nagrywałem, nie wiem, po, po, no po około, kurde, stoper, no dobra, powiedzmy, dobra, walić to. E, Torus, aha, strażnik przed grą powiedział nam, że mamy się zgłosić do Torusa. I teraz zacznę wam pokazywać ciekawostkę. Ten odcinek będzie poświęcony awansowi i ciekawostce. Dlatego dla tej ciekawostki dołączyłem do starego obozu. Okej, siema Torus.
Za Gomeza!
Za Gomeza. No wow. Jak się masz... A nie, tu, tu, tu.
Chciałeś mi coś powiedzieć?
Tak. To, co pokazałeś w kopalni, świadczy nie tylko o twojej odwadze, ale również o niepospolitej sile i umiejętnościach. Chętnie bym cię widział w szeregach straży. Daję ci niepowtarzalną szansę. Co ty na to?
Okej, ja sobie włączyłem już stoper podczas tej rozmowy. I teraz mamy dwie możliwości awansu. Chcemy zostać strażnikiem, albo interesuje nas ścieżka magii. Ja na początek powiem, że interesuje mnie ścieżka magii. Okej.
Interesuje mnie ścieżka magii.
W takim razie powinieneś porozmawiać z Corristo. To on uczył Miltena. Chyba nie powinno być żadnych przeciwwskazań.
Dobra. Aha, jak widzieliście, została nam dalej opcja dialogowa chcę zostać strażnikiem. To będzie bardzo przydatne, ponieważ strażnik, strażnik może się nauczyć kilku umiejętności, które nam się przydadzą wcześniej w grze. Ale to jeżeli chodzi o strażnika, tak? Tak więc idziemy sobie do Miltena, ale najpierw zapiszę na rezerwie. Rezerwa ósmego listopada, kiedy to było? Kiedy to było? Dobra. Siema Milten.
Słyszeliśmy o twoich dokonaniach w starej kopalni. Nasi górnicy nie muszą się już obawiać ataków ze strony pełzaczy.
Jej.
Wieści o tobie dotarły nawet do Corristo. Mistrz życzy sobie z tobą rozmawiać. Idź do niego natychmiast. Do zobaczenia!
Dobra. I tu stoi Corristo, arcymistrz kręgu ognia. No. A to ja muszę zainicjować rozmowę. No proszę.
Witaj.
Eee. Powiedz mi, jak to jest być magiem. Dobra, powiem.
Powiedz mi, jak to jest być magiem?
Jesteśmy magami ognia. Służymy Innosowi, najpotężniejszemu z bogów. Nasza magia jest darem niebios. Jesteśmy kapłanami, nauczycielami i sędziami jednocześnie. Dar, który jest jednocześnie wielkim ciężarem, to zadanie, które określa cel naszego życia.
No, bardzo interesująca wypowiedź. Wypo-, wypowiedź, no oczywiście, wypowiedź. Okej, chcielibyśmy przystąpić. Czeka nas mały teścik składający się z trzech pytań.
Chciałbym przystąpić do magicznego kręgu.
A więc chcesz zostać magiem z kręgu ognia?
Nie, chcę zostać sprzedającym w Biedronce.
Hmm.
Kasjerem.
Wielu chciało należeć do naszego kręgu, ale przez te wszystkie lata przyjąłem tylko jednego ucznia. Wszyscy pozostali zawiedli.
Ty musisz mieć Milton.
Twój duch jest dojrzały i gotów do próby. Zanim zostaniesz magiem, musisz pomyślnie przejść egzamin. Daj mi znać, kiedy będziesz gotów.
Pff, egzamin. Dawaj.
Jestem gotów. Możesz poddać mnie próbie.
Dobrze. Służyłeś bractwu na bagnach, czyż nie?
Mhm. To.
Tak.
Hmm. Jak ma na imię najwyższy z bogów?
Magowie ognia są wyznawcami Innosa. Tak więc jeżeli powiem, że Gomez. Gomez to nie Bóg. Śniący bóstwo bractwa, czyli nie za bardzo. I Adanos. Adanos jest to Bóg równowagi. Trzyma równowagę między Innosem a Beliarem. O Beliarze więcej opowiem później. Tak więc Innos.
Innos.
Hmm. Jaka jest najważniejsza z cnót?
Hmm. Bogobojność, czyli chodzenie do kościółka. Nie bardzo. Nie wiem. Nie wiem jak to, nie wiem co to jest, po prostu tak sobie powiedziałem. Dyscyplina. Mhm. Pokora w obliczu magii, honor wojownika. My chcemy zostać magami, więc najbardziej odpowiednio by, byłoby, jeżeli powiedzielibyśmy, że pokora w obliczu magii, tak wiecie, żeby nasłodzić.
Pokora w obliczu magii.
Hmm.
Hmm.
Udzieliłeś mądrych, przemyślanych odpowiedzi. Możesz zostać moim uczniem. Chodź za mną. Zaprowadzę cię do komnaty magii, gdzie złożysz starożytne ślubowanie.
Haha, nie pójdę, wal się. Okej. Tak więc teraz, skoro zdaliśmy już test i chcemy wykonać tą ba- ten bardzo ciekawy błąd gry, może teraz po prostu wracamy do Torusa.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Torus, Torus, siema.
Za Gomeza!
Za Gomeza.
Chcę zostać strażnikiem.
Miło mi to słyszeć, ale najpierw muszę ci powiedzieć to, co mówię wszystkim nowym rekrutom. Słuchaj uważnie, bo nie będę się powtarzał.
Kazanie?
Do tej pory żyłeś na własny rachunek, ale to się od dziś zmieni. Moi ludzie trzymają się razem. Do strażników należy dbanie o bezpieczeństwo magnatów rudy, obozu i kopalni. Ruda wydobywana jest przez kopaczy, ale to my pilnujemy, żeby nie pożarły ich pełzacze. Pertraktacje z królem prowadzą magnaci, ale to my dbamy o ich bezpieczeństwo. Dniem i nocą strzeżemy korytarzy kopalni. Dniem i nocą pilnujemy bram obozu i pozwalamy jego mieszkańcom wieść spokojne życie. Na początku byliśmy tylko bezładną zgrają, ale staliśmy się siłą, z którą każdy musi się liczyć. Ciężko pracowaliśmy, by zasłużyć na tę reputację.
Od moich ludzi oczekuję więc wyłącznie jednego – lojalności. Tylko stojąc ramię w ramię będziemy w stanie obronić to, co należy do nas. I przetrwać. Pozostałych rzeczy dowiesz się w swoim czasie. Bądź gotów do pomocy każdemu, kto jej potrzebuje. Nieważne jak trudne i niebezpieczne to zadanie. Idź do Stone'a i poproś go o zbroję i miecz. Znajdziesz go w kuźni, w wewnętrznym pierścieniu.
Tak więc, po co zostałem strażnikiem? Ech.
Podobno jesteś teraz jednym z nas.
Mhm.
Nieźle jak na kogoś, kto jest tu od niedawna.
Okej. Tak więc po co zostałem strażnikiem? Wiecie, niektórzy chcą grać sobie kuszą, ale nie mogą, ponieważ chcą grać magiem. Kusza to całkiem fajna broń, ale... No, ja chcę grać czystym magiem. No może troszeczkę mieczem będę machał.
Dokonałeś właściwego wyboru. Spodoba ci się bycie strażnikiem.
Nie chcę być strażnikiem, odwal się. Dobra, tak czy owak. Tam jest Stone, od którego dostaniemy zbroję i miecz. Dlaczego się na to, dlaczego chciałem zostać strażnikiem? Tak więc, strażnik ma kilka przywilejów. Między innymi dwa. Tak więc mamy darmową zbroję i miecz. Dawaj.
Za Gomeza!
Za Gomeza.
Potrzebuję zbroi.
A więc Torus jednak cię przyjął, co?
Mhm.
Gratuluję. Jeszcze jeden, któremu śpieszno przelać krew za Gomeza.
Dawaj ten pancerz.
A zresztą, co mnie to obchodzi? Masz, weź tę broń i miecz. Witamy w straży.
Widzimy, że Stone nie jest zbytnio no, zainteresowany podwładnymi Gomeza i nie dziwię mu się, ponieważ to banda... Czy ja właśnie sam po, czy ja właśnie sam po sobie pojechałem? Nieważne. Eee, tak więc lekka zbroja strażnika jest nieco lepsza od... No w sumie to jest bardzo mało lepsza, ponieważ ma tylko pięć ochrony przed bronią więcej, czyli jest to czterdzieści pięć. No nie powiem, żeby to było jakieś ten, ale zawsze możemy ją opchnąć. Jej, dobra. I drugi przywilej. Nau- y, Skorpion może nas nauczać. Skorpion jest to jedyny, jedyny nauczyciel kuszy na tym etapie gry.
Pogadajmy. To się chyba nigdy nie skończy.
Tak więc jeżeli chcecie się nauczyć kuszy, to jest wasz jedyny wybór. To jest jedyny moment w, na tym etapie gry, w którym możemy nauczyć się kuszy, więc jak chcecie, możecie z tego korzystać. Skorzystać znaczy się. Tak więc teraz ja idę zostać sobie magiem, ponieważ ja chcę zostać magiem. Jej, okej. Tak więc, aby zostać magiem, wbijamy na górę, aby dokonać pradawnej przysięgi. A ja wyłączę mikrofon.
Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby przyjąć do naszego grona nowego sługę ognia.
Teraz złożysz przysięgę ognia. Przysięgam na wszechmocnych bogów.
Przysięgam na wszechmocnych bogów.
Przysięgam na potęgę świętego ognia,
Przysięgam na potęgę świętego ognia.
że ma wiedza i me czyny teraz i na wieki stanowić będą jedność z płomieniem.
Że ma wiedza i meczyny teraz i na wieki stanowić będą jedność z płomieniem,
Dopóki me ciało nie powróci do królestwa Beliara, gdy płomień mego życia wygaśnie.
dopóki me ciało nie powróci do królestwa Beliara, gdy płomień mego życia wygaśnie.
Wygłaszając słowa przysięgi, zostałeś po wsze czasy związany ze świętym ogniem. Noś tę szatę na znak tego przymierza.
Przyjmij tę runę jako znak przychylności Innosa, oby cię chroniła podczas marszu przez twą ścieżkę życia.
Dla każdego magicznego kręgu powstała księga opisująca jego zasady. Powinieneś je uważnie przestudiować. Wiedza to potęga. Weź księgę pierwszego kręgu i przeczytaj ją uważnie. Zrozumiesz naturę ogń.
Niech ogień rozświetla twe życie.
Okej, zostaliśmy magiem ognia. Szata jest całkiem dobra, jest na poziomie naszej zbroi cienia, co jest bardzo dobre. I ma dużo, dużo więcej... Nie, o pięć. O pięć więcej ochrony przed ogniem. <laughs> No i troszeczkę przed magiem, ale tam pięć to tam nic prawie. Okej, czyli kto, ktoś tam nakazał przestudiować księgę pierwszego kręgu. I otrzymaliśmy także runę ognistej strzały. Eee, ognista strzała nie jest warta zachodu. Jest to bardzo, bardzo słaby czar. No i niestety, taka jest prawda. Pierwszy krąg magii, przeczytamy sobie. Pierwszy krąg. Tu możecie sobie przeczytać. Spróbuję to powiększyć w Camtasia, jak będę edytował. I tak więc, światło. Całkiem przydatny czar, ale nie opłaca się kupować runy. Sopel lodu, nieco silniejszy od ognistego pocisku, a ognisty pocisk, jak już mówiłem, nie jest warty żadnego zachodu. Okej, czyli to wszystko, jeżeli chodzi o czary pierwszego kręgu. Jej! Oj, myślałem, że zginę. <laughs> Okej, siema Milten. I teraz troszeczkę zrobimy małe zakupy. Torres.
Za potęgę magii!
Za potęgę magii. Kurde, muszę to bardziej akcentować.
Mam już dość tej pop...
Okej.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Okay. Szósty, piąty, mądrość bogów, trzeci, bla bla bla. Dobra, runy.
Mam już dość tej paplaniny.
Runa, którą chcemy kupić, to uzdrowienie z, z kręgu drugiego.
Kula ognia z kręgu trzeciego, tak, z kręgu trzeciego. I to wszystko, co chcemy stąd kupić. Niestety, po prostu słabo. Okej. I teraz ja muszę opchnąć te miecze. E, miecz strachu oczywiście zostawiamy, ponieważ będzie to dobra broń jak na razie. To, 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 to. czterdzieści pięć bryłek rudy. A kupię troszeczkę zwojów światła, czemu nie? A, rąbnąłem się, dziewięćdziesiąt pięć. E, wyłączam się ostatnio. Okej. dziewiętnaście zwojów światła powinno wystarczyć w zupełności, naprawdę. Nie będziemy zbyt często korzystać z tego czaru, jeżeli w ogóle będziemy korzystać. Ale czemu nie? Okej. Tak więc ognista strzała. W sumie... A, musimy się jeszcze nauczyć kręgu drugiego. A, mieczek muszę sobie założyć. Okej. Kręgu drugiego musimy się nauczyć.
Za potęgę magii!
Za potęgę magii! Yy, wyjaśnij znaczenie magicznych kręgów.
Wyjaśnij mi znaczenie magicznych kręgów.
Oczywiście. Kręgi symbolizują twój udział w magicznych mocach. Symbolizują wiedzę, umiejętności i poznanie magicznych zaklęć i formuł. Musisz ukończyć każdy krąg, zanim wolno ci będzie przystąpić do następnego. Czeka cię wiele godzin ćwiczeń. To trudna droga, z której łatwo zboczyć, ale nagroda warta jest poświęcenia. Za każdym razem, kiedy awansujesz do kolejnego kręgu, poznasz nowe, potężniejsze zaklęcia. Oczywiście magiczne kręgi to coś więcej niż tylko mocniejsze czary. To istotna część twojego życia. One zawsze będą z tobą. Uczyń je częścią siebie. Pojmując ich potęgę, pojmiesz potęgę siebie samego.
Zajmie ci to wiele godzin ćwiczeń.
Jestem gotowy do przystąpienia do pierwszego kręgu.
Jej! Pierwszy krąg!
Przystąpienie do pierwszego kręgu wiąże się z poznaniem tajników magii runicznej. Każda runa zawiera esencję szczególnego zaklęcia magicznego. Wykorzystując swoje zdolności magiczne, będziesz w stanie ją uwolnić. W odróżnieniu od magicznych zwojów zawierających formuły zaklęć, magia zawarta w runach jest trwała. Runy są źródłem czarodziejskiej mocy, na którym możesz polegać w każdej sytuacji. Twoja własna magia potrzebna jest podczas korzystania z run tak samo, jak gdy korzystasz z magicznych zwojów. W miarę awansowania do kolejnych kręgów będziesz poznawał nowe runy. Wykorzystaj drzemiącą w runach moc do poznania samego siebie.
O, skończył. Eee, dwadzieścia punktów umiejętności. Dobra, widzę, że nauka kręgów to jedyne, co zrobimy, jeżeli chodzi o maga. Tak więc jeszcze zostało nam piętnaście, pięćdziesiąt sekund do piętnastu minut.
Jestem gotowy do przystąpienia do drugiego kręgu.
Około.
Poznałeś już magiczną naturę języka runicznego. Teraz zgłębisz jego tajniki. Po przystąpieniu do drugiego kręgu poznasz silniejsze zaklęcia ofensywne oraz tajemnice magii uzdrawiającej. Musisz się jeszcze wiele nauczyć, zanim dane ci będzie poznać prawdziwe oblicze magii. Wiesz już, że runy mogą być wykorzystywane do chwili wyczerpania twoich własnych pokładów siły magicznej. Jednak zanim przystąpisz do działania, zastanów się nad celem, jaki ci przyświeca. Moce, którymi będziesz dysponował, mogą nieść śmierć i zniszczenie. Ale prawdziwy mag wykorzystuje swoje zdolności tylko wtedy, gdy jest to absolutnie niezbędne. Kiedy w pełni uświadomisz sobie ten fakt, zrozumiesz prawdę kryjącą się za magią runiczną.
Okej, na tym, na tym, na tej nauce kręgów zakończymy dzisiejszy ten odcinek, nie dzisiejszy, ten odcinek. Tak więc do usłyszenia w następnym, w którym to oddamy jaja pełzacza Korkalomowi. Cześć!